Za nami pierwszy dzień zawodów w Jahodnej. Prosimy o podsumowanie.
No, dla mnie dzisiejszy dzień był bardzo udany. Super czasy udało się wykręcić. Jeszcze takich nikt w historii tutaj Lancerem nie pojechał. Bardzo dobrze.
Czy jutro przyspieszasz, czy wiesz, gdzie urwać?
Jutro przyspieszam, wiem gdzie urwać. Do trzeciego Igora tracę niewiele, po 1,5 sekundy na podjeździe, więc myślę, że można przyspieszyć i powalczyć o podium.
Jakieś zmiany w ustawieniach, jak się czujesz na trasie?
Ja na trasie się czuję bardzo dobrze, nie będziemy nic zmieniać, bo jedzie się dobrze. Brakuje jeszcze troszeczkę pewności siebie, mało w samochodzie przejechanych kilometrów, ale myślę, że da się przyspieszyć jeszcze.
Dubaj, no chyba wspaniały wyścig dzisiaj tutaj podczas Moris Cup Jahodna.
Tak jest, dzisiaj było świetnie, jechało mi się bardzo dobrze.
Czasy pokazują, że jest potencjał w samochodzie.
No właśnie jest potencjał w samochodzie, ale nie tylko w samochodzie i też w zawodniku chyba.
No staram się, jest coraz lepiej, przyzwyczaiłem się do samochodu, przyzwyczaiłem się do prędkości. Myślę, że można jeszcze chwileczkę, troszeczkę przyspieszyć.
Powiedz mi, ten odcinek tutaj w Jahodnej jest bardzo trudny, bo najpierw taki bardzo szeroki, a później wpadający do lasu.
No ten las mi się bardzo podoba, staram się tam bardzo szybko jechać. No ogólnie trasa jest pod mój samochód, można powiedzieć, bardzo dobry docisk i jechało mi się świetnie.
Czwarte miejsce w generalce w kategorii pierwszej to świetny wynik. Może być to trzecie jutro?
No może być, postaram się jutro sprawić niespodziankę, bo niedużo tracę do czołówki i z tego jestem bardzo zadowolony. Miejsce czwarte ok, ale czasy są bardzo dobrze, jeszcze nikt tak szybko nie jechał tutaj w Jahodnej w historii Lancerem. Cały weekend niezwykle udany, wczoraj świetne czasy, czwarte miejsce. Dzisiaj no niestety przykro mi, że spotkało takie nieszczęście Beresia Józefa. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. No, super. No jeździmy dalej, będziemy starać się podgryzać konkurencję, czyli pierwszą trójkę, czwórkę może i będziemy walczyć.
Nie. To opuszczę.
Na trzecim miejscu Polski Puchar Polonia Dubaj. Na drugim miejscu Igor Drota, Słowacka Republika. A zwyciężą na puchar została Tomasz Nagórski, Polska Republika.
Trojica najlepších v skupine E1 v rámci medzinárodného pohára. Prvý Tomáš Nagurský, druhý Igor Godár a tretí Dubaj. Na treťom mieste sa umiestnil Dubaj. Druhé miesto patrí Igorovi Gotárovi a víťazom v kategórii 1 sa stáva Tomáš Nagurský. Poprosím okrem pána Piąteka aj námestníka primátora Jana Jakuba a tiež Ľuboša Jajra za spoločnosť Nordic Slovakia. Traja najlepší hodnotení poľského šampionátu Tomáš Nagurský, Igor Godár a Dubaj. Na treťom mieste sa umiestnil Dubaj. Na druhom mieste Igor Godár a víťazom skupiny E1 majstrovstiev Poľskej republiky druhého Cidru Jahodna sa stáva Tomáš Nagurský.
Proszę, pół kroczku tak w bok poprosić.
Trojica najlepších Poľská republika na druhom, Igor Godár a víťazom kategórie 1 v rámci druhého Cidru Jahodna v majstrovstiev Slovenskej republiky sa stáva Tomáš Nagurský. Trojica najlepších kategórii 1 Tomáš Nagurský, Igor Godár a Dubaj. Na treťom mieste Dubaj, Polska Republika. Druhé miesto Igor Notár a víťaz tejto skupiny Tomáš Nagurský. Takže trojica najlepších najrýchlejších v skupine E1 Tomáš Nagurský, Igor Notár a Dubaj. No a v zápätí ešte po zvolenie páni dva poháre na víťazstvom v triede E1 nad 2500 metrov. Tu sú. Takže ešte raz trojica najrýchlejších a najlepších E1 skupine A.